Witajcie w kolejnej lekcji, w której zajmiemy się maskami przycinającymi. Na początek pokażę Wam przykład, na którym zobaczycie, czym są i jak działają te maski przycinające, a potem przejdziemy sobie do drugiego przykładu, w którym zobaczymy, jak można ich użyć w praktyce. Ja oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i zostawienia lajka pod tym filmem. Jeśli macie pytania, to piszcie oczywiście w komentarzach. Przejdźmy teraz do rzeczy. Ja mam tutaj utworzony już dokument, na którym mam trzy warstwy. Pierwszą jest warstwa tła, tutaj mamy góry, na drugiej mamy obraz z jakimś jeziorem. To nie jest tak naprawdę istotne, co tutaj jest. No i naszą, na, na, na górnej warstwie mamy czerwony prostokąt, który teraz jest niewidoczny. Ja go teraz sobie włączę. No i on przykrywa w całości nasz, naszą warstwę z tym, z tym jeziorkiem. Zmienimy mu teraz tryb mieszania. O trybach mieszania mówiliśmy sobie już w jednej z wcześniejszych lekcji. Jeśli jej nie widzieliście, to zachęcam do tego, żeby się do niej cofnąć. Link do niej znajdziecie w opisie pod tym filmem. I zmienimy mu tryb mieszania, powiedzmy, na kolor. I zobaczcie, teraz ta warstwa wywiera nam wpływ na, na tą warstwę z jeziorem. Ona jest czerwona. No i mamy tutaj wokół niej ramkę, którą ten prostokąt nam tworzy. I teraz będziemy chcieli uzyskać efekt taki, żeby ten czerwony prostokąt wywierał tylko i wyłącznie wpływ na tą warstwę, którą mamy tutaj z tym jeziorem. I aby to zrobić, zaznaczamy sobie naszą warstwę, klikamy gdzieś tutaj prawym i znajdujemy sobie utwórz maskę przycinającą. Klikniemy sobie tą opcję i zobaczcie, co się tutaj stało. Obraz, który mamy tutaj, jest przycinany do tej warstwy, która jest pod spodem, o czym mówi nam ta ikonka tego, tej strzałeczki zagiętej tutaj w dół, a warstwa, do której jest ona przycięta, jej nazwa została tutaj w tym momencie podkreślona. Efekt działa mniej więcej tak, że warstwa, którą mamy tutaj, ta dolna, do której ta górna jest przycięta, mam nadzieję, że jest to wszystko jasne, tworzy maskę dla, tak jakby maskę dla tej warstwy tutaj, czyli warstwa z tym prostokątem, która jest w tym momencie przycięta do, do tej warstwy tutaj, widoczna jest tylko i wyłącznie w miejscach, w których widoczna jest ta warstwa dolna. Jeśli ja teraz sobie tutaj utworzę maskę, wybiorę pędzel, mamy czarny pędzel i na tej masce sobie tutaj coś narysujemy i ukryjemy. Zobaczcie, automatycznie ta warstwa czerwona jest też ukrywana, ponieważ w tym miejscu, gdzie narysowaliśmy maskę, już tej naszej warstwy z tym jeziorkiem nie widać, więc ona nie może być też widoczna. Warte zapamiętania, warstw masek dopasowania możecie stosować na wszystkich warstwach, również warstwach dopasowania, o których powiemy sobie już niebawem. A teraz przejdziemy sobie do kolejnego przykładu. Mamy tutaj gotowe takie oto zdjęcie.
I ja sobie tutaj już przygotowałem to wcześniej. To zdjęcie będziecie mogli sobie oczywiście pobrać w ramach ćwiczeń. Mam wycięte po prostu te skały tutaj i spróbujemy zmienić na nich oświetlenie. Żeby to zrobić, ja sobie utworzę tutaj warstwę dopasowania. Będą to krzywe. Spokojnie o warstwach dopasowania, tak jak już wspominałem, będziemy sobie mówić niebawem, więc to, co tutaj się dzieje, jeśli nie bardzo wiecie, o co tutaj chodzi, to spokojnie, niedługo wszystko Wam jak najbardziej wyjaśnię. Może ja sobie na razie usunę tą warstwę i prościej będzie, jak pokażę Wam, jak ją utworzyć tutaj stąd. Klikniemy sobie tą ikonkę tutaj, gdzie mamy ją, gdzie mamy to koło pół na pół, czarne i białe, i wybierzemy sobie stąd krzywe. I teraz przyciemnimy sobie trochę tutaj przy pomocy tych krzywych. Zrobimy sobie cień, mniej więcej tak. I utworzymy sobie maskę przycinającą z tej warstwy, klikając tutaj prawym i utwórz maskę przycinającą. Ona zostanie przycięta do tej naszej warstwy. Jak wyłączymy i włączymy, zobaczcie, przyciemnia nam tylko te skały, czyli tą warstwę, gdzie ja mam tutaj to, to wszystko tutaj wymaskowane. Ja sobie teraz odwrócę tą naszą maskę skrótem kontrol I i ukryję naszą, nasze dopasowanie tutaj z tej warstwy krzywe. Wybiorę sobie pędzel, mam go wybranego, zmienimy sobie końcówkę na białą, będziemy odsłaniać i zacznę tutaj malować, żeby odsłonić, bo mamy słońce tutaj z tej strony, ono pada tutaj na nasze skały, więc tutaj powinno być bardziej zacienione, przynajmniej taki efekt będę chciał uzyskać i zacznę tu malować na naszej warstwie ze skałami. Może jeszcze tutaj, tutaj to też sobie zaciemnimy, delikatnie tu. Możemy zobaczyć efekt przed i po. Ok. Ja myślę, że możemy zmienić tu tryb mieszania na nakładka nam się tu nie sprawdzi. Łagodne światło jest lepiej, natomiast zmniejszymy sobie tu krycie. Myślę, że mniej więcej na siedemdziesiąt procent będzie ok. Dobra, i utworzymy sobie jeszcze jedną warstwę dopasowania krzywe. Mamy kolejną warstwę. Teraz, żeby zrobić maskę przycinania, ja mogę kliknąć tą ikonkę i też zostanie ten efekt wywarty. Będzie ta warstwa przycięta do tej naszej, do tych naszych wyselekcjonowanych skał. Ja teraz dokonam rozjaśnienia, mniej więcej tak. I też tą maskę sobie tutaj odwrócimy. I białym pędzlem teraz będę malował w miejscach, w których chcę uzyskać podświetlenie. Może zmniejszymy teraz ten pędzel i zrobimy sobie tu na krawędziach, by uzyskać taki poblask na tych skałach.
I zobaczcie, ta warstwa jest widoczna tylko w miejscach, w których widoczna jest tutaj ta selekcja, ponieważ mamy to, to dopasowanie już utworzone. Tutaj możemy sobie delikatnie też tak zrobić. O. To jest taki szybki przykład, żeby, żeby po prostu zobrazować Wam, jak możecie to, tych, tych masek przycinających stosować. No i włączymy i wyłączymy sobie. Jak wyłączę teraz tą warstwę, to, to zniknie mi, znikną mi oczywiście również dopasowania, ponieważ one widoczne mogą być tylko na tej warstwie, więc możemy zobaczyć efekt przed i po. Ja myślę, że tą warstwę też możemy sobie zmienić na, na łagodne światło. Efekt będzie tutaj trochę subtelniejszy. Tak jak już mówiłem, o trybach mieszania mówiliśmy wcześniej. Warto do tej lekcji się cofnąć. Link oczywiście będziecie mieli w opisie. No i mamy efekt przed i po. Maski przycinające jest to funkcjonalność, z której będziecie często korzystać, szczególnie przy bardziej złożonych projektach, ale również przy tych mniej złożonych też mają one zastosowanie, chociażby taki przykład jak widzieliśmy tutaj, że delikatnie możemy sobie skorygować oświetlenie naszego obiektu. Dobra, w tej lekcji to już będzie wszystko. Ja zapraszam Was oczywiście do zasubskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i kliknięcia ikony powiadomień, aby nic Wam nie umknęło. Jeśli podobał Wam się ten materiał, to będę wdzięczny za zostawienie lajka. A jeśli macie pytania, no to zostawiajcie oczywiście w komentarzach. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.